Hola amigos! Z czym Państwu kojarzą się takie słowa jak fiesta, mariachi, sombrero, piñata? Oczywiście chodzi o Meksyk. Z tej strony Anubin. Dziś przedstawię Państwu tor Autodromo Hermanos Rodriguez. Położony jest on w stolicy Meksyku, mieście Meksyk, zajmującym powierzchnię tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt siedem kilometrów kwadratowych. Obszar metropolitarny zamieszkuje dziewiętnaście milionów dwieście trzydzieści jeden tysięcy osiemset dwadzieścia dziewięć osób według stanu na rok dwa tysiące piąty i szacuje się, że całe megalopolis liczy około dwadzieścia dwa do dwudziestu pięciu milionów mieszkańców, co jest uznawane za czwartą pod tym względem aglomerację miejską świata. Przejdźmy teraz do danych technicznych. Długość jednego okrążenia wynosi cztery kilometry i trzysta pięć metrów, aczkolwiek tor przechodził kilka modyfikacji. Pierwszy sektor to bardzo długa prosta startowa, gdzie można rozwinąć prędkość maksymalną sięgającą trzystu trzydziestu kilometrów na godzinę i potężne dohamowanie powodujące duże przeciążenie. Po nich znów długa prosta. Sektor drugi to sekcja łącząca szybsze i wolniejsze zakręty. Natomiast sektor trzeci to monumentalna sekcja stadionowa, gdzie niezmierzona ilość fanów z zapartym tchem obserwuje walkę kierowców o każdą sekundę. Wybór opon na ten wyścig prezentuje się następująco. Od najtwardszej C jeden poprzez pośrednią C dwa po najbardziej miękką C trzy. A teraz obejrzymy okrążenie toru w wykonaniu niekogo innego jak Meksykanina Sergio Pereza. Ja natomiast przedstawię w tym czasie klasyfikację kierowców, w której nastąpiły znaczne zmiany. Na prowadzenie wysunął się Kamil Adamik, tuż za jego plecami z jednym punktem straty uplasował się Paweł Ulfik. Trzecie miejsce zajmuje Warlu, a za nim również tylko z jednym punktem straty Winnie. Między pierwszym a czwartym zawodnikiem jest więc tylko pięć punktów różnicy. Zapowiada to emocjonującą walkę o tytuł mistrza do samego końca. Pierwszą dziesiątkę zamyka Łukasz Nowak, a mając za sobą już połowę sezonu, warto wspomnieć, że pięciu najsłabszych kierowców znajduje się w strefie spadkowej i jeśli nie poprawią swoich wyników, to nie zobaczymy ich w przyszłym sezonie w Formule jeden. W klasyfikacji zespołowej nadal na pierwszym miejscu znajduje się Red Bull. Tabelę natomiast zamyka Williams, któremu wreszcie udało się wywalczyć wymarzony punkcik. Tymczasem serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam, Anubin.